Co zrobić, by dobrze przygotować się do świąt, dobrze rozpocząć Adwent? O tym w dzisiejszym filmie. Cześć kochani, Ave Maria. Pewnie się zastanawiacie, co też mi przyszło do głowy, żeby mówić na temat przygotowań do świąt Bożego Narodzenia i do Adwentu, kiedy nie mamy jeszcze nawet połowy listopada. Ale myślę, że teraz właśnie jest odpowiedni moment, żeby jak najlepiej rozplanować sobie te przygotowania i przede wszystkim, żeby ten nasz Adwent nie minął nam w bieganinie i w poszukiwaniu prezentów w ostatniej chwili. Kto kupował prezenty w Wigilię? Ja. Także o tym będzie dzisiejszy film, jak się przygotować, co zrobić już w listopadzie, żeby ten Adwent i święta Bożego Narodzenia minęły nam w atmosferze takiej, jak powinna być, pobożnej, świątecznej i spokojnej. Zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, o której myślę powinniśmy pamiętać i którą powinniśmy zrobić na zapas, na zaś, to jest przygotowanie listy prezentów. Tych rad będzie 4, także pierwsza, najważniejsza, przygotuj listę osób, które chcesz obdarować w tym roku. Zapisz sobie rzeczy, pomysły, jakie prezenty możesz im dać i przede wszystkim <laughs> zrealizuj tą listę do końca listopada. Najlepiej by to było, gdybyś to zrobiła do końca, powiedzmy do 25, 27 grudnia. Wtedy mamy taki bufor <laughs> jeszcze, powiedzmy dwu-, trzydniowy, żeby zrobić to wszystko i rozpocząć Adwent już z przygotowanymi prezentami, zapakowanymi w piękny papier i przywiązanymi wstążeczką i czekającymi, żeby przekazać je innym, naszym bliskim. To pierwsza rzecz. Myślę, że jeżeli miałaby to być jedyna rzecz, którą wyniesiecie z tego filmu, to to jest właśnie to. Przygotujcie prezenty wcześniej. Ja niestety nie miałam takiego zwyczaju i często zostawiałam to na ostatnią chwilę. Tak jak powiedziałam już wcześniej, zdarzało mi się kupować prezenty w Wigilię, co jest po prostu okropne, stanie w kolejkach i no dramat. Także chcę tego zaoszczędzić sobie w tym roku i mam nadzieję również Wam. Druga rzecz, której trzeba pamiętać i która jest bardzo piękną tradycją, polską również, jest wysyłanie kartek bożonarodzeniowych, pocztówek z życzeniami świątecznymi do naszych najbliższych. Jeżeli macie taką fantazję i chcecie na przykład zrobić sobie, waszej rodzinie zdjęcie, takie powiedzmy pozowane troszkę, takie wspólne rodzinne zdjęcie i napisać z tyłu na tym zdjęciu właśnie pozdrowienia świąteczne i rozesłać te zdjęcie znajomym i rodzinie, to myślę, że listopad to jest też dobry moment, żeby to zrobić. Może nie rozsyłać tych kopert, ale przygotować wszystko, kupić kartki, zrobić te zdjęcie, wydrukować je, zaadresować koperty, poprzyklejać znaczki, <laughs> rozumiecie, wszystko, żeby nie stać później w kolejce na poczcie i móc tylko wrzucić te wszystkie kartki do skrzynki i zapomnieć. I nie stresować się tym, że o kimś zapomnieliście albo że kartki nie przyjdą na czas. Myślę, że listopad to jest odpowiedni moment, żeby takie przygotowania zrobić. Trzecią istotną rzeczą, którą wydaje mi się też spędza sen z powiek wielu kobietom, bo mężczyźni może mniej przywiązują uwagę do takich rzeczy, jest strój, w którym chcemy się zaprezentować przy świątecznym stole. Zarówno nasz strój, jak i ubranie naszych dzieci czy mężów, jeżeli przygotowujecie swoim kochanym też strój na świąteczne przyjęcie czy na Wigilię, to myślę, że listopad to jest odpowiedni moment, żeby się wybrać do sklepu, bo później, no to wiadomo, kolejki, czekanie do przymierzalni, dramat. Także przygotowanie tych ubrań, przemyślenie może też, w czym my chcielibyśmy się zaprezentować. No, jeśli chodzi o dzieci, to myślę, że istotne jest, żeby sprawdzić, czy te ubrania, które mamy w planie im założyć, jeszcze na nie pasują. Także poprzymierzać, sprawdzić, czy wszystko jest kompletne, czy się nadaje i to byłby dobry, dobry moment i dobry sposób, żeby oszczędzić sobie stresu później i szukania w ostatniej chwili na przykład koszuli. Ostatnią rzeczą, o której chciałabym mówić i która może dotyczy bardziej kobiet niż mężczyzn, ale niekoniecznie, jest robienie świątecznych porządków. Przygotowywanie domu czy mieszkania jest czasochłonne i jeśli poświęcimy na to wszystkie weekendy Adwentu, a jest ich niewiele, bo tylko 3, to myślę, że nie będzie to owocnie spędzony czas i nasze przygotowanie duchowe na tym ucierpi, bo wiadomo, że tego czasu jest tak naprawdę niewiele i Warto takie przygotowania, jeśli chcemy oczywiście sprzątać dom na święta, bo nie jest to jakiś wymóg ani przymus, ale no, na przykład w mojej rodzinie i otoczeniu jest to przyjęte, że takie bardzo duże porządki robi się właśnie przed świętami. No, wydaje mi się, że są istotniejsze rzeczy przed świętami niż sprzątanie na strychu czy w piwnicy. Ale rzeczy typu przejrzenie naszego stanu posiadania i na przykład oddanie części rzeczy, ubrań, których nie nosimy, zabawek dzieci, którymi się już nie bawią, które mogą się przydać innym, to akurat jest pożyteczne i myślę, że też nastraja do takiego, nastraja nas na taki, daje nam takiego świątecznego ducha dzielenia się. I uczymy też przy okazji tego dzieci, żeby dzieliły się z innymi, może nie tylko rzeczami, których już nie potrzebują, ale zawsze to jest jakiś początek nauki dobrego. Wiem, że taki plan brzmi bardzo ambitnie i część z nas nawet nie myśli o tym. W listopadzie ledwie skończyły się święta Wszystkich Świętych, tak, odwiedzaliśmy groby naszych bliskich, a tutaj już trzeba myśleć o kolejnych świętach, ale myślę, że warto, bo po pierwsze oszczędzamy sobie stres, po drugie czas, nie stoimy w kolejkach, nie uczestniczymy w tym spędzie ludzi, który jest w tym czasie w sklepach, w hipermarketach, jeżeli tam robimy zakupy. Także podsumowując dzisiejszy film, pamiętaj o czterech rzeczach. Pierwsza prezenty, druga kartki bożonarodzeniowe, trzecia ubrania, czwarta porządki. Jeżeli przygotujesz te rzeczy w listopadzie, myślę, że Twój adwent będzie wspaniałym przeżyciem i będzie można się skupić na przygotowaniu duchowym i na pieczeniu pierniczków, jeżeli lubisz to robić, ubieraniu choinki. Mam nadzieję, że to, co mówiłam dzisiaj, było pomocne i zachęciło Was do działania. Chciałabym też usłyszeć może, jakie macie Wy propozycje na ten czas jeszcze przed Adwentem, jak się dobrze przygotować, co można zrobić. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jakie są Wasze opinie. Jeżeli podobał Wam się ten film, to lajkujcie. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zapraszam Cię serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału. Staram się zamieszczać filmy 2 razy w tygodniu, w poniedziałki i czwartki o 20.
Kliknij dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o moich filmach. Możesz się też przedstawić w komentarzach, bardzo chętnie się dowiem, kto mnie ogląda. I kochani, myślę, że spróbuję nagrać jeszcze kilka filmów na temat Adwentu. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!